Cześć, witajcie, kolejna maszyna, no i kolejny kombajn. Fendt pięćdziesiąt dwa dwadzieścia E, a więc to samo co Massey Ferguson Activa, co Laverda. Zobaczcie, bardzo prosty kombajn. Nie za duży, pięć klawiszy. Fajna maszynka. Oczywiście z klimą, z radiem, na hydrostacie. Zobaczcie, radyjko. Włączymy radyjko. Trzy biegi, hydrostat. Tutaj mamy rozkładanie rury, obroty nagarniacza, nagarniacz góra-dół. Tutaj mamy gardziel góra-dół. I to wszystko. Tutaj jest jazda. W ten sposób. A tutaj sobie rozkładamy rurę tym guzikiem. Zobaczcie, rura jedzie, się rozkłada. Bardzo fajny, prosty kombajn. Widzicie, dojechała rura. Składamy ją. Tu jest fotel pasażera. Tak wygląda, tapicerki bardzo ładne, nieponiszczone. W tej maszynie. Tu jest taki zwykły, prosty komputer, który nam pokazuje przepracowane hektary, obroty silnika i wszystkie inne ustawienia klepiska. Tu mamy załączanie hedera, załączanie młócarni. Tu jest wysyp. Tu są jeszcze elektryczne lusterka. Tu są obroty silnika. Także no prosta, zwykła maszyna. Nie ma tutaj żadnych tam cudów. Tak to funkcjonuje. Tutaj sobie tylko dusimy tym klawiszem. Co tu jeszcze mogę wam pokazać? Aha, tu mam zaraz zbiornik, no jest brudna szybka, ale zbiornik ładnie widać. Zobaczcie, jest taka cała duża szyba, także widać elegancko zbiornik. Gasimy sprzęt i pokażę wam go. Zobaczcie, fotel bardzo ładny, to tam jest oryginalny, nic nie wytarty. Tu tapicerki to samo. Wszystko jest ładne. Mówię, dwa tysiące... A, nie zamknąłem rury do końca. Ale to nic. sześćset dwadzieścia na siedem pięć R trzydzieści. Z przodu opony. Zobaczcie, tak ten sprzęt się prezentuje. pięć wytrząsaczy, także nie taki duży kombajn. dwieście dwadzieścia pięć koni.
Cały w oryginale jest ten kombajn, nigdzie nie malowany. Tak jak mówię, to jest to samo co Laverda i, i Ferguson Activa. Z tego co się orientuję. Tu macie tabliczkę. dwa tysiące ósmy, sto sześćdziesiąt sześć kilowatów. Tak to wygląda. Ten kombajnik. Nie za duży, nie za mały, taki w sam raz. Ale ładny, nie jest jakiś tam poniszczony. Zobaczcie, wszystkie blachy w szyku, naklejki ma oryginalne. Rura też nie pogięta. Tak to się właśnie prezentuje. Sieczkarnia oczywiście jest obecna. Tu macie zaczep, czujniki strat, no i sita. Także zapraszam do oglądania, do testowania tej maszyny. No i do zakupu sprzętu jak zwykle.